Witam, widzowie, dzisiaj znowu jesteśmy na Bedrocku, no, znaczy w innym. Jest to, jak się, czekajcie, jak dobrze wiem, to to jest, nie wiem, jakiś tam duel chyba? Ogólnie teraz sobie chwilę pograłem i nie wszystko wykorzystałem i tutaj mam jakieś kuszy i coś, nie? Teraz bawimy się w snajpera. Ja zadałem coś. Oj, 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 wybacz mi. XD. Mortal Kombat! Nie umiem się bić w ogóle. Tak dziwnie się. A, no spoko. Ja. Aha, nie ma połowy seta.
Matko mi góry z Steve'em!
I tutaj ostrość i odrzut. Tam sobie typo na mapie stoi i nie wie, co ma robić. Co on tam robi? Aha, on myślał, że jestem. Dobra, S. Tutaj klik. Kolejny. Nie wiem, czy to w ogóle spamienie coś robi, więcej zdać coś, nie wiem. Nie, nie hitnąłem go, chodź tu. Chyba. Jest. Waiting. O Jezu. Może to? Nie wiem. Nie wiem, co to robi. Chyba najbardziej to mi samuraj podpasował. Znowu z tym typem chyba. Fuck. Warrior. Warriora sobie spróbuję. Klepa. Aha, ona nawet nie wie, że ten. Dziwnie, tu muszę. Dziwnie, wolę chyba bardziej na Bedrock, na Javie się klepać. Tu w ogóle nie ma heala. Tam jest typo.
Mama, on.
Jezu, jak ja nienawidzę swojego brata.
A ja nienawidzę swojego starszego brata.
Jestem w Mortal Kombacie i zginam. Dobra, samuraj, tu jakiś nawet tryb. Beast, dajmy sobie Enchanted Armor. Jaki co to w ogóle jest? Aha, to jest ochrona 1 i zwykły miecz. Nie, no spoko, spoko, nie ogólnie.
Jeszcze nowy event zaczyna się za 20 sekund. Tu jest tyle Steve'ów. Ale nie. Czy on właśnie sam się wysadził krystalami? Spoko.
O.
Ubiję jeszcze kogoś.
O, to.
Zdążę, 8 sekund. Nie, jednak nie zdążę. Zostaw. Nie. Kto mnie knoka? Znowu ten typ. Znowu nas? Kto mnie knoka, ludzie? Nie wiem się... Dobra, zginąłem, nie? Dobra, lecimy. Location. Sorry, że nic nie gadam, ale jestem mega skupiony. Żeby... Chyba nie wiem którego. Żeby piątego killa zrobić. Oj, oj, oj. A, spoko. Chyba się pobawimy w snajper koza. Snajper, snajper. <laughs>
Łukiem.
Nie, nie trafiłem.
Wow.
O, nie. Nie, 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 nie. Wyjazd, wyjazd.
O.
Nie, dobra, to nie. Lecimy z nimi. Nie umiem się klepać. To jest taka klepa dziwna. Nie, wyknokał mnie. Kasti. Chodź tu, chodź tu. To jest... Jak ktoś gra tutaj na kompie, to zazdro ogólnie. <laughs> Dzisiaj ogólnie wleciał nowy filmik. Jak jeszcze go nie zobaczyliście, to mega polecam. Ten? Możesz mnie zostawić. Czekaj, pokażę im sobie. Wiedziałem! No nie, no nie, nie, nie. To kur... Free time remaining. Dobra. Aha, aha, zginąłem. Czego jeszcze Samuraj ogólnie mi się spodobał.
Nie, trudno, nie będę cicho. Telefon. Trudno.
Musiał dostać bombę. Zginął. Jej. 11 zginięć. 5 deathów. Czy ten zabić, sorry.
O ten.
Gdzie on jest? Bo mam takie wrażenie, że ja jedyny gram tutaj na telefonie. Może... Fajnie. Ogólnie z samurajem mi fajnie się... Jezu. Z samurajem mi się fajnie grało. Jo, speed dwójkę oddaję. To jest... Nie mogę nikogo hitnąć. Nie zginąłem. Nie, dobra, chyba Warrior to jest najlepsza opcja jak dla mnie. To ja mam ogólnie ostrość dwójki i cały DX set. Ja nie będę grać na potki, bo to się nie opłaca.
Igor! Ej!
Jezu, czemu ja muszę mieć takiego głupiego brata? To się w głowie nie mieści. Dobra, nie patrzcie na to, co tam było. XD. Wyprowadzę z równowagi. Ech. Dobra, bawimy się teraz w napieraka. Ej, dobra. Tutaj. Typo jest. Aha, on gra na tym. Czemu on spierdziela? O.
Mamo, błagam.
No, zginąłem.
To nie super.
Dobra, ogólnie widzowie to będzie z Warriorem gramy. Świetnie. Jak przegram, to odcinek się kończy. A mega bym nie chciał. A mój skill, no jest jaki jest i... No... Dobra, nie, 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 tak to nie ma zostawię. Tak moich widzów to nie zostawię, także po prostu 5 sekund zginąłem specjalnie. O, dużo lepiej się gra z samurajem.
8 serc. Jo, nie mogę go trafić. Padł. Dobra, do trzech razy sztuka. Zaraz będzie do 50 i bla bla bla. Nie, no świetnie. Ech. Czemu tu nie... Tam jest jakaś klepa mniejsza. No jak? On gra na... Nie, dobra. Widzowie, niestety muszę to zakończyć. No, jest jak było. Kolega mnie znaczy w sobie nie kolega. Ten, co do mnie pisał. No właśnie pod ostatnim filmem mówił, żebym nagrał dłuższy filmik. To specjalnie, mordo, dla ciebie nagrywam to. Mam nadzieję, że ci się mega spodoba. Tak samo i reszcie. I ogólnie zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo myślę, że warto. Lecimy po stówę. Wiem, że to jest mega mało jak dla niektórych, ale no, moim celem z dzieciństwa było wbić 10K, więc widzowie, damy radę. Ja wierzę, ja wierzę. Lecimy z tym. Jeszcze raz dzięki za oglądnięcie i do zobaczonka.